Żabka. Nie można e, sobie wyobrazić Wigilii w Wietnamie bez grillowanego psa. Dobra, D J, daj beat. Lecimy. Moja szesnastka na święta. Pozdrawiam z Wietnamu. Dziś życzenia będą wierszem, ale najpierw najważniejsze. Oczywiście smacznej kawusi. Wiecie co i kogo? By po nowym roku nie było tak drogo, a tych, co ludzi chcą dzielić, to samo co kapusi. Siedzę w Wietnamie, człowiek tutaj nic nie musi. Więc wam życzę, żeby zwierzęta przemówiły bez grzybusi. Rano niech na stole nie braknie kawusi. Humor dobry, no i zdrowie. Gość od grzybków jeszcze powie, żeby w czasie tym świątecznym wśród rodziny chill bajeczny. Dużo paczek pod choinką, no i bigos z mandarynką. <laughs> Wesołych świąt dla was, widzowie, waszych najbliższych, dla waszych średnio dalekich i dla waszych dalszych. Wesołych świąt wszystkim. Życzy Dawid, kanał Na Przekór. Elo. Ho, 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 wesołych świąt wszystkim. No, tak to wygląda w Wietnamie. Moi drodzy, mamy to, mamy buty i mamy mikołajowe czapki. Pięknie, wspaniale. Come on. No, także hajsiwo wydane. Słuchajcie, za halóweczki i mikołajową czapkę dałem sto pięćdziesiąt tysięcy dongów. Jakieś tam dwadzieścia pięć złotych. Ile dokładnie? Sprawdźcie sobie sami. Elo, ruszamy na bardzo ważną, świąteczną misję. Poczuj magię tych świąt. Dobra, moi drodzy, pierwsza potrawa to będzie sticky rice z żabą. A czemu by nie? Wesołych świąt. Łapami pampuchy tam przewraca po drugiej stronie ulicy. Nakłada też łapami. A gdzie jest sanepid?
Pachnie to pięknie, żaby się duszą w jakiejś przyprawie pięć smaków chyba. Sticky rice prawdopodobnie z prażoną cebulką i czosnkiem. Natomiast tutaj jeszcze gorące nasze żaby. Pachnie to przepięknie. Zaczniemy delikatnie od cebulki, dymki. Cebula smakuje cebulą. Teraz sticky rice, czyli klejący ryż. Smakuje jak ryż z prażoną cebulką. No i teraz to, na co czekamy, czyli żabie udka. O, piękne żabie udo. Żabka. Mm. Oj, trafiło się co najzdrowsze w żabie, czyli żabia skóra. Jestem ostatnią osobą, od której powinniście się uczyć jedzenia pałeczkami. Czasem po deszczu u mnie na osiedlu łapią te żaby do jedzenia. Wszędzie, w przydrożnych rowach, w brudnych rzekach, gdzie tylko się żaba napatoczy, nie przepuszczą. A tutaj mam chyba żabie żeberka. No i moi drodzy, pięknie, czterdzieści koła, reszta sześćdziesiąt tysięcy. Mogę polecić paniom od żab. Szybko, smacznie i przede wszystkim wigilijnie. Pamiętajcie, wigilijnie. Czas na kolejne danie. No tutaj jakieś pogańskie zwyczaje niestety obowiązują, ponieważ dostałem szklankę zimnej wody. Wodę dostałem z kranu, dwa koła reszty dostałem. Zobaczcie, tutaj na banknocie dwóch tysięcy mamy sztukę socrealistyczną ku pokrzepieniu serc, warsztat tkacki. Smacznej kawusi. To jest bardzo sprytny zaparzacz do kawy, który w Wietnamie spopularyzowali Francuzi, kolonizatorzy tutaj, bo Wietnam był kolonią francuską. Tutaj mamy po prostu w środku kawę zmieloną, która sobie powoli skapuje, kap, kap. Chyba już skapała kawusia, ale jest tego mniej niż myślałem. Popatrzcie. Oto i ona przed państwem, Cafe Den, zaparzona w fin, czyli w takim zaparzaczu z motywem ziarenka kawowego. Tutaj już nie ma co tego wyciskać. Obleśne fusy, więc robimy tak. Odwracamy wieczko, które służy temu, żeby nie zrobić syfu w kawiarni. To sobie przekładam. Trzeba ją rozwodnić lodem. Smacznej kawusi.
Bardzo mocna, dobra i jak na Wietnam fajnie, że nie czuć dodatku margaryny. Niestety takie herezje tutaj wyczyniają, że to jest po prostu głowa mała. Dobra, jeszcze jeden łyczek. Mm-hmm. Czas na kolejną wigilijną potrawę prosto z Wietnamu. Moi drodzy, grzybowy Mikołaj szuka kolejnych potraw i udało się znaleźć w Wietnamie karpie na wigilijny stół. Mamy też tilapię, tą różową rybę i takie dziwne węgorze. Wypatrzyłem, słuchajcie, kiełbasę. Nie będę sobą, jeżeli tej kiełbasy nie zaliczę w poczet wigilijnych potraw. Ja wziąłem jakieś ziółko, powiedział na to sos mniam mniam, <laughs> czyli sos mniam mniam. E, nie no, jeszcze dodał sos, a w tej kiełbasie mamy mięso wieprzowe, jakieś zioła, ryż jest bardzo tłusta, jelito fajne, liść nijaki, taki włochaty, ale ogółem, ogółem pół kilo kiełbasy dziewięćdziesiąt tysięcy dongów, niecałe, no z piętnaście złotych to będzie. I bardzo w porządku. Rzadkość w Wietnamie, dobra kiełba. Kiełbacha jest do dalszej degustacji. I są też mandarynki, czyli kolejna pozycja na liście. Kilogram trzydzieści pięć tysięcy dongów za takie ładne, dojrzałe, takie parchate, parszywe, za dwie dychy mieli. Ale święta zobowiązują. Wydam trzy i pół dychy. Elo. Mandarynki świeże, widać, że są z listkami jeszcze. A ja tutaj poza kadrem sobie jedną przygotowałem i pysznie zjem. Jak smakują wietnamskie mandarynki? Tak samo jak te, które znacie w Polsce. Trafiły mi się po prostu średniaki. Ani niespecjalnie kwaśne, ani słodkie. Takie po prostu okej. Także lecimy dalej. Dziś leci kawa numer dwa, ponieważ kolejne danie, które stoi przede mną, będzie naprawdę dużym wyzwaniem. Aha, moi drodzy, wasze zdrówko e, i gorąca prośba, pomóżcie w rozwoju tego kanału. Prosta sprawa, łapa w górę, komentarz dla zasięgu, miło jeżeli będzie wierszem, no i oczywiście subskrypcja. Z góry dzięki. Nie można e, sobie wyobrazić Wigilii w Wietnamie bez grillowanego psa. Wasze zdrowie.
Smakuje podobnie do wieprzowiny. Zjem specjalnie z niedobrym liściem. Ale te liście są ohydne. O ja cię. Nie mogę więcej, bo puszczę pawia, a żołądek mam jak koza. No to po kolei. Co tutaj mamy? Sos sojowy, sos rybny, chili, czosnek i chyba trochę trawy cytrynowej. Tu jest miseczka, żeby syfu nie narobić. Zioła, których nazw nie znam. A tutaj sam rzeczony pies. Wygląda jak mięso z grilla. To jest skóra z jakiegoś tłustego naprawdę psa. Przyprawiona. Smakuje podobnie jak, yy, nie wiem do czego porównać, do przyprawy grillowej z lekkim azjatyckim sznytem. Nic wymagającego dla kubków smakowych czy żołądka. Gdyby ktoś wam nie powiedział, nawet się nie zczaicie. Poszło mi kolejne danie. I to nietypowe. Jest to gotowana nóżka z psa. Capi okrutnie. Mam nadzieję, że się nie schafta. Średniej wielkości kundel pewnie. Fu. Ta skóra ble. Wygląda okropnie. Ale pewien prezes pewnie by się ucieszył, że kolagen. Psia skóra. Do sosu sojowego. I zabrzmi to źle. Ale to jest naprawdę dobre. Normalnie gotowana szynka. Tutaj mamy te pyszności. Hęga daj. Bye bye. No podrożało od czasu, kiedy byłem tutaj z takim jednym Piotrkiem. <laughs> Jednak się okazało, że nie za kilogram, a za talerz sto tysięcy. Ale dogadałem się z uśmiechem po wietnamsku, czyli dwieście tysięcy dongów, cztery dychy prawie wydałem na to, żeby nagrać żarcie psa. Czy było warto? Oczywiście. No to po raz już nie wiem który. Wesołych świąt, moi drodzy. Święta nie mogą istnieć bez grzybów. Jak tutaj zrobić grzybową? Czym nafaszerować łóżka i tak dalej, i tak dalej. Szybki rekonesans na łące, chociaż nie wygląda to obiecująco, ale przypominam, są emocje jak na grzybobraniu, a to najważniejsze. Tutaj już się cieszą, że <laughs> białe grzyby zbiera. I słusznie, moi drodzy, w świątecznych klimatach zobaczcie, jaki piękny kołpaczek siniejący Panaeolus cyanescens. Magiczny grzyb.
Czas na kolejny wietnamski specjał. Tym razem będzie to coś do picia, mianowicie napój z ptasich gniazd. Przyjrzyjmy się mu z bliska. Złota puszka sugeruje, że jest to produkt ekskluzywny i słusznie. Marka Sunest i napis Nuk Yin Sao, czyli napój z ptasich gniazd. Yin Sao to właśnie ptasie gniazdo, a Khanh Hoa to prowincja słynąca z pozyskiwania tychże gniazd. Tutaj zresztą mamy kiepskiej jakości obrazek, jak to w naturze wygląda. Na bambusowym rusztowaniu tyczkami zbiera się gniazda azjatyckich jeżyków, takie ptaszki podobne do jaskółek, które ze śliny właśnie te gniazda budują. Pucha takiego napoju to jest między sześć, siedem do dziesięciu tysięcy dongów. E, ptasie gniazda są bardzo drogie. Bardzo, bardzo. Nawet nie pamiętam, ile kosztują, ale to są ceny rzędu kilkudziesięciu przynajmniej dolarów za gram. Mm. Lekko słodkawy napój. Niestety nie mam szklanki, żeby pokazać, ale jest to słodkawy, mętny napój, w którym można wyczuć i zauważyć kawałki galaretki. W przeciwieństwie do większości napojów w Wietnamie nie jest przesłodzony. No i słuchajcie, werdykt? Dobre, warte swojej ceny. Myślę, że powinniśmy przeszczepiać do Polski tradycję spożywania na Wigilię napoju z ptasich gniazd. Co o tym myślicie? No i tak to wygląda, moi drodzy. Święta, mozolne przygotowania, zacieśnianie więzi ze zwierzętami, ponieważ przecież, ponieważ przecież, właśnie, ponieważ przecież na Wigilię o północy przemówią ludzkim głosem. Leci kolejna potrawa na Wigilię. Jest to Kamsai Chabong, zapewne źle wymówiłem. I wymowny obrazek sugeruje przeznaczenie tej przekąski. Tak w ogóle jestem na cmentarzu jakimś. E, I co to jest Komchai Sabong? Czy jak to się tam nazywa? E, jest to preparowany, dmuchany ryż z suszonymi strzępkami tutaj teraz widocznymi kurczaka, jakieś warzywa, przyprawy. Próbujemy. Jak dla mnie idealna alternatywa dla chipsów i innych takich przekąsek chrupiących. Tutaj mamy kawałek z tym suszonym mięsem. Sorry, że paluch brudny, ale jestem na grzybobraniu, wiecie jak jest. Super przekąska do gazowanych napojów. Także etykieta nie kłamie. Kolejna rzecz jest to Mirinda Hung Sasi, czyli Mirinda o smaku sasafarasu. Jest to takie pnącze, które występuje w Meksyku i w Azji. Podobno pomaga na sraczkę, skórę i kilka innych rzeczy. Jak smakuje? Zaraz sprawdzimy. No to cyk!
Wiecie co? No idzie to wypić. Tak bym powiedział, jeżeli chodzi o Mirindę Sassy. Czy bym to postawił ponownie na wigilijnym stole? No tak średnio bym powiedział. Przypomina to mocno ziołowy syrop na ból zębów. Cena butelki to jest około siedem tysięcy dongów do dziesięciu tysięcy dongów. Wjeżdża kolejna potrawa. Nie jest to jajko na twardo, a przynajmniej nie takie jak myślicie. Są to jajka podawane, jak widać, z limonką, ostrą papryczką, e, liśćmi laksy, po wietnamsku rau ram albo zauzam, w zależności od tego, który dialekt. U mnie rau ram, bo jesteśmy na południu. E, tutaj mamy sól z pieprzem. Czasem jeszcze podają taki zielony, ostry sos. I teraz cała technologia. Tak to wygląda w środku, moi drodzy. Wszystko, co tutaj mamy, jest jadalne. Okej, no teraz jeszcze wesołych świąt i pijemy bulion. Mm, smakuje jak rosół. Bardzo, bardzo dobry. Okej, teraz do środka poleci trochę soku z limonki, ponieważ przyjdzie nam się zmierzyć z kaczym zarodkiem, moi drodzy. Jest to vịt lộn, czyli tradycyjne wietnamskie jajko z kaczym zarodkiem. Mamy tutaj żółtko. Postaram się wywlec na wierzch kaczkę. Zresztą już ją widzimy. Tutaj udało nam się wydobyć fragment, taki trochę mięsny. No to zdrówko. Mm. Bardzo delikatne, chrupiące mięso. E, znaczy chrupiące kości, ale delikatne, mięso smaczne. Aha, jedno jajo siedem tysięcy, czyli za trzy zapłacę niecałego dolca. Piękna rzecz, smakuje dużo, dużo, dużo lepiej niż wygląda. Ale to nie o to chodzi, żeby szokować obrazem, tylko pokazać, że takie jajka powinny wylądować wzorem Wietnamu na wigilijnym stole. Pora zabulić za trzy jajka dwadzieścia jeden tysięcy dongów. Grzybowy Mikołaj jedzie dalej. Wesołych świąt. Elo. I przyszła pora na kolejną degustację. Także łyk smacznej kawusi. Wiadomo co i kogo. I lecimy z tematem. Tak to wszystko wygląda na tle mojej głowy. Aha, jeszcze przy okazji ciekawostka. W Wietnamie paczki chrupek od góry otworzyć bardzo trudno. Są przystosowane do rozrywania od boku i najpierw solone jajko, rureczki.
Mhm. Przypomina to chrupki od Star Foods. Trzeba przepić kawusią dla oczyszczenia kubków smakowych. A teraz sięgniemy po Coca-Colę z cytryną. Chrupki wyglądają identycznie, troszeczkę może jaśniejszy odcień. Smakuje. No teraz będzie wielkie zaskoczenie. Jak cytrynowa kola, moi drodzy. Czy te chrupki powinny zawitać na polskich wigilijnych stołach? Myślę, że tak. A w sumie to powinny zawitać pod choinką. W plecaczku różowym znalazłem jeszcze jedną rzecz, którą kupiłem sobie kiedyś e, przypadkowo. Są to jajka marynowane w przyprawie pięć smaków, e, akurat kacze. Stestujemy, jak wchodzą do kawy. No i w środku, moi drodzy, mamy za przeproszeniem pomarszczone jajo, więc no z racji wyglądu nie powinno się znaleźć na polskim wigilijnym stole. Czas na pomarszczone jajo kacze marynowane w przyprawie pięć smaków. Jest to Trứng vịt kho. Mm. Czy pomarszczone jajo kaczki powinno zagościć na wigilijnych stołach? Myślę, że tak. Dobra przekąska pod hehehe wódeczkę dla wujka Janusza na przykład. Wesołych świąt, wujku Januszu. Aha, moi drodzy, no i oczywiście do kawusi też dostałem smacznej herbatki do samodzielnego parzenia. Parzenie herbatki zielonej czas zacząć. Smacznej kawusi, wiadomo co kapusi. Trzeba korzystać z pogody, Wigilia, nie Wigilia, no ale palemki są. Może jest czas na kąpiel.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la.
Dzięki za obejrzenie do końca. Raz jeszcze wesołych świąt, zdrowych, spokojnych, w rodzinnej atmosferze i do zobaczenia już w niedzielę. Elo!